Cześć, jestem Kuba Sabała. Na co dzień pracuję w Polskim Standardzie Płatności, operatorze Blika. Zajmuję się cyberbezpieczeństwem i zapobieganiem cyberprzestępczości. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o tym, do czego służy nam internet oraz czy wszystko w internecie faktycznie jest za darmo. Internet to rewolucyjny wynalazek. Dzięki możliwościom internetu możemy grać w gry z przyjaciółmi na odległość, możemy robić zakupy w atrakcyjnych cenach oraz kupować rzeczy, których nie dostaniemy w okolicznych sklepach. Służy również Waszym rodzicom do pracy. Internet to przede wszystkim wymiana informacji. Spośród setek serwisów informacyjnych i stron internetowych możemy dowiedzieć się, co się dzieje w dowolnym miejscu na świecie. Zastanówcie się nad tym, jak wyglądałaby Wasza codzienność, gdybyście po powrocie ze szkoły nie mogli napisać do swoich przyjaciół lub nie mielibyście komputera, aby w deszczowy dzień móc rozegrać mecz piłkarski w sieci. Taki rewolucyjny wynalazek to wysiłek wielu osób z różnych dziedzin, którzy stworzyli całkowicie nowy świat, w którym coraz częściej żyjemy. Taka ilość pracy jednak dużo kosztuje. I tu powstaje zasadnicze pytanie. Czy w internecie faktycznie wszystko jest za darmo? Dostęp do serwisów streamingowych, niektóre gry oraz oczywiście zakupy wymagają od nas zapłaty za usługi. Do tego celu stosujemy szeregi metod płatności elektronicznych, które w sposób szybki i bezpieczny pozwalają nam dokonać płatności z dowolnego miejsca na świecie. Jednak wiele serwisów informacyjnych, media społecznościowe czy gry internetowe nie wymagają od nas płatności i oferują się jako bezpłatne. Zastanówcie się jednak, czy faktycznie są darmowe. Przypomnijcie sobie taką sytuację. Chcecie coś obejrzeć na YouTubie. Klikacie w wybrany link, a tam zamiast bajki pojawia się film z reklamą jakiegoś produktu. Co najgorsze, nie da się ich od razu wyłączyć, trzeba odczekać kilka sekund. Czy gracie czasami w gry na smartfonie? W internecie dostępnych jest bardzo, bardzo dużo darmowych gier i aplikacji. Nad ich stworzeniem pracuje bardzo wiele osób, takich jak programiści czy graficy. Jak to się dzieje, że swoją pracę oddają zupełnie za darmo? I czy to, że daną grę pobieracie za darmo, oznacza, że jej producent wcale na niej nie zarabia? Tu mamy do czynienia z reklamami, które są rozproszone po całym internecie. Na przykład na YouTubie przed obejrzeniem bajki musicie obejrzeć reklamę. W grze, zanim przejdziecie od jednego zadania do drugiego, musicie zobaczyć reklamę innej gry, w którą chcielibyście zagrać. Zastanówcie się, czy wasz ulubiony youtuber czasami nie proponuje wam skorzystania z jakiejś zabawki czy strony internetowej? To jest właśnie reklama w internecie. Tego typu działania są rozproszone po całym internecie. Wykorzystują analizę zachowań, aby sprawdzić, kim jesteśmy, jakie mamy zainteresowania i czy jesteśmy podatni na zakup konkretnej usługi czy przedmiotu.
Wszystkie te firmy wykorzystują, mówiąc wprost, nasze dane, które są czasami cenniejsze niż pieniądze. Dane to nie tylko nasze imię i nazwisko, adres zamieszkania, ale również to, kim jesteśmy, nasza rutyna dnia, nasze zainteresowania, kiedy gramy w gry, kiedy oglądamy filmy. Czy po obejrzeniu filmu jesteśmy szczególnie zainteresowani jakimś produktem lub usługą? Na przykład oglądając jeden z najnowszych filmów o superbohaterze, który znowu uratował świat, macie ochotę na kupienie sobie bluzy z jego wizerunkiem. Wtedy, zupełnym przypadkiem, otrzymujecie na YouTube reklamę z ofertą bluzy w atrakcyjnej cenie. Zastanówcie się, czy jeżeli nie musicie za coś zapłacić teraz, to czy nie będziecie musieli za to zapłacić później, lub walutą będzie zupełnie coś innego niż pieniądze, na przykład wasze dane lub czas.